Hej, wszystkim, widzowie, jak chcecie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będzie Oliś mi przeszkadzał, znaczy Oliś na każdym piętrze będzie mi respił danego moba, więc lecimy dół.
Ksiek.
Uciekać! Szybko! Diamentami.
Ej.
Mm.
Jedziesz.
Oj, ja się nie spodziewałam, że ty takie coś możesz zrobić.
Jakiego nie możesz, możesz się jakiś słowa.
No ale to chodź no tutaj zacznijmy.
Okej.
Jeżeli ja umrę tak, tak z dupy, to... No, left. Jo.
Ja jego nie zabiję. No biję go! Tylko szkielekona nie ma tego.
Uciekłem!
Ile to H P?
Uciekłem, cicho bądź.
Ile to H P?
Dużo! Zaraz nie umrę wcale.
Potem zabiję jakiegoś szkieletona. Zabiję go.
<laughs>
Ja go zabiję.
W poziomnicy jestem!
Ej, Krzysiek!
Co?
Czekaj.
Co? Żaden koks. Nie no. <laughs> Spadł. O fuck.
Siako!
Oliś? Jakby to powiedzieć?
No bij!
No ja.
Kurczę, jebany.
No ja nie chcę użyć. Ja idę tutaj, bo tutaj nie ma zniszczonej mapy. Fuck.
No kasi, kurwa.
Fuck. Czekajcie, źle to zrobiłem. Pyk. Jeszcze raz. Bo ja chcę się tam dostać. O, tu. Jesteś.
O ku.
<laughs> Zjadek kaksa. Zakład.
Ej, Krzysiek.
Dobra, teraz się nie będę uciekał, bo akurat nie mam erytru na sobie.
Masz. Sorry.
Jaki sojusz?
Sorry.
No jak mnie chłopy nawalają, bo... Nie, chłop ma trójząb! Chłop ma trójząb! Po mnie, po mnie! Mam trójząb. Chłop ma trójząb, nie umrę. Nie zabiję chłopa z trójzębem.
Dasz się radę.
Chłop ma... Dwóch chłopak trójząb i jeden i...
Ej, ej, masz.
Co?
Masz kółkoś, ale bliskowy.
Trudno, dawaj mi go.
To ja tylko.
Już, gdzie on jest?
Szukaj.
O, dzięki, dzięki, dzięki.
Pojedziemy.
Ale Boże, jaki zniszczony. To jak ja nim raz rzucę, zniszczył się. Rzuciłem raz i się zniszczył.
Nie.
Rzuciłem raz i się rozwalił chłop.
Chodź, chodź. Ko, chodźku.
No.
Chodźku.
No.
Już.
Gdzie jest?
Kukaj.
Aha! Czekaj.
Wiem.
Już go nie ma.
Tak. Skocz! Uciekać! Uciekam, wiecie gdzie? Tutaj może ucieknę. Na sam dół.
Ale...
Fuck! Jestem! Co to jest? Nic!
Eee, pokażę ik. Bijemy się na iku, ale nie mo, ale nie mogę mieć taki i kemu. Musimy dać na kostki.
Eee, um, jakby to powiedzieć... Jakby to tak lekko powiedzieć... Wiesz jak... <laughs> Maria! Maria! Ja idę do endu. Gdzie jest ten głupi end? Gdzie ty? Bym umarł. To jest. Bym umarł!
A się ma H P.
No to dobrze. O, tutaj.
Ja kukaj.
Nie! Prawie umarłem.
Ale koleś kop. Nie, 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 nie.
A tak.
Nie, tam i się zgubisz.
Żartowałem. Bajo, jajo, jasiu.
To kopcie się koleś.
Papa, ludzie!
Kopcie.
Dobra.
Po siebie.
Już. Ja więcej zawsze kiedyś się nie tylko.
To kopko.